Siema, jestem Bartosz Głogowski, jesteśmy na skate parku w Oleśnie i przedstawię wam moje pięć na pięć. Dobra, pierwszym trikiem jest Fakie sto osiemdziesiąt, jest to przyjemny trik. Jak widać, siada mi no, dość, dość ładnie, trochę się go uczyłem, ale jest dobrze. Na początek bardzo ładny. Trikiem jest sto osiemdziesiąt z normala. To jest mi siada całkiem ładnie, bardzo lubię ten trik. Yy, to był chyba jeden z pierwszych trików po olce. Trikiem jest pop shove it z normala. Siada mi całkiem ładnie, tu na nagraniu trochę było gorzej, ale zazwyczaj jest dobrze. Przyjemny trik. Też jeden z pierwszych. No, takie freestyle'owe, sto osiemdziesiąt no comply. Tylko no comply ja nie umiem, ale sto osiemdziesiąt prawie wchodzi. Bardzo, bardzo przyjemny trik, świetna zajawa. No, na przykład mój kolega bardzo to lubi i zawsze mnie prosi, żeby zrobić. No, jeśli wejdzie, to jest przyjemny. Jest fakie full cab, czyli fakie trzysta sześćdziesiąt ollie. Może i na nagraniu wyszedł dość, no, turlany, ale, ale zazwyczaj no, jest lepiej.
Turlany.
Trik jest bardzo przyjemny. Na początku trochę trudny, ale z czasem jak już się tylko go dobrze wykatuje, to siada praktycznie za każdym. Skoro to były te triki, które no w miarę umiem, to teraz te pięć trików, które mi nie wchodzą, nie lubię ich, nie umiem, a czy no lubię, ja bardzo chciałbym umieć, ale no po prostu z tego, że mi nie wchodzą, to mnie bardzo denerwują, no. Ale mi się od y, kochanego wszystkich trzy sześć flipa, trójeczki, czy jak tam to nazywano. Jak widzicie, yy, no, uczę się go już pół roku, coś takiego. Yy, nie umiem, zawsze jest tak samo. <laughs> Zleciałem na jednym etapie i nie umiem go wykatować.
No będzie umiał kawaleriana po dwóch dniach.
Kolejnym trikiem jest yy, fakie backside trzy sześć ollie. Jak coś to... To jest chyba frontside, ale jak coś to zrobię takiego może szuranego kilka razy mi wszedł, ale no, normalnie to back, backside to jest przez frontside debilu.
Przecież pięć na pięć go pokazywałeś. Że go umie. A.
E, to no nie wiem, no nie umiem tego ostatnio w ogóle. Backside olka z fejka jakoś mi cudem zaczyna, zaczyna, zaczęła wchodzić znowu, bo przez jakiś okres w ogóle tego nie umiałem. No czy sześć, nie umiem póki co, może się... Trikiem jest y, varial heel flip. No ludzie mogą twierdzić, że co ja do variala, ale y, kilka razy wkleiłem i było nawet dobrze.
On go nie umie.
Ostatnio, ostatnio y, nie wchodzi mi w ogóle, no.
Nawet szurany mi nie wejdzie. Kilka razy wkleiłem. Nawet za pierwszą próbą w życiu wkleiłem, a później już za każdym razem nie wchodził. Nie umiem tego triku. Jest fake kick spin, ponieważ z normala mi jest go trudniej w ogóle zakręcić. Nie umiem w ogóle zakręcić, nie umiem w złą stronę, nawet, nawet się czasem obracam. Nie rozumiem w ogóle triku. Bardzo mi się podoba i z normala, i z fejka, ale nie umiem. Ostatnim trikiem jest switch kickflip, który bardzo mi się podoba, jeden z moich ulubionych trików. Może kickflip z exchange, zwykłego z Zachiny nie umiem. Normalnego nie pokazywałem, ponieważ no wolę robić inny trik. Ale ze switcha kręci się w miarę, ale zsiąść nie umiem. No może o, coś takiego, ale tak to to nie. Dobra, to było moje pięć na pięć, dziękuję bardzo. Jeszcze raz Bartosz Głogowski, Skatepark Wolę.